W dzisiejszym odcinku.
Witam was, drodzy uczniowie, na zakończeniu tego roku akademickiego.
Mikołaj, jedziemy do sklepu, wsiadaj.
O widzowie, chyba trochę się spóźniliśmy, bo już bus przyjechał. Jak widzicie, przesiedliśmy się w takiego ładnego sprintera i już prawie dojeżdżamy na boisko. No to witam was w już, uwaga, piętnastym odcinku tego sezonu Prawdziwego Życia. Tak jak powiedziałem parę odcinków temu, zrobimy sobie skip czasowy o sześć miesięcy w szesnastym odcinku, także jest to ostatni odcinek przed skipem. Ale na chwilę obecną się tym nie martwię, chodźmy zjeść śniadanie, dzisiaj mamy ostatni dzień i dzisiaj rozpoczynają się wakacje. A no i zapomniałbym powiedzieć, w ankiecie zagłosowaliście, aby zatrudnić się jako taksówkarz, dlatego w kolejnym odcinku zobaczycie, jak wygląda ta praca. Widzimy się za chwilę, jak zjem śniadanie. Widzowie, ja już się ogarnąłem, jadę teraz na uczelnię. Nareszcie ostatni dzień, wy nie wiecie, ile na to czekałem.
Witam was, drodzy uczniowie, na zakończeniu tego roku akademickiego. Jestem z was bardzo dumny, oby tak... A teraz proszę, aby pan wykładowca Marek wyszedł na środek.
Dzień dobry, no chciałbym wam pogratulować i życzyć miłych wakacji.
Dziękuję wam za ten rok, był to chyba jeden z najlepszych.
Widzowie, ja już po zakończeniu teraz pojedziemy do domu. A no i właśnie zapomniałem powiedzieć, że dzisiaj będziemy grać mecz na wyjeździe z drużyną F C Daleń. Tutaj pokazuje się tabela naszej ligi. Oczywiście nie są to wszystkie zespoły. Jak widzicie, jeżeli uda nam się ich pokonać, będziemy mieli pierwsze miejsce, lecz będzie trudno, bo jest to bardzo trudny zespół. Widzowie, zapomniałem zabrać kluczy, a mój tata postanowił sobie gdzieś pojechać. Muszę teraz za nim czekać. A ten samochód to C E O. No nie gadaj, że tata S E przemalował auto. No pewnie, że to jest on.
Otwórz mi bramę.
Tato, czy ty serio przemalowałeś auto?
Tak, bo uznałem, że biały to ciężko ogarnąć, bo się szybko brudzi i sobie zmieniłem na niebieski ładny, co nie?
No ładny, ładny.
A ty czemu sterczysz tak na dworze, zapomniałeś kluczy?
No wow, tak.
No to chodź, odkluczę ci. Mikołaj, jedziemy do sklepu, wsiadaj.
Już idę. Tato, a ja mam pytanie. Bo chodzi mi o moją mamę, dowiem się kiedyś, co się stało z nią?
Mikołaj, wrócimy do tego kiedyś, nie myśl o tym na chwilę obecną.
Tato, ale błagam cię, zwolnił, bo jeszcze się rozwalimy.
Co ty gadasz, włączę jeszcze radyjko na maksa.
Tato, ścisz to coś.
Japa. Mikołaj, to jest dopiero muzyka.
To będzie siedemdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia osiem groszy. Kartą czy gotówką?
Kartą. Boże, masakra z tymi babsztyłami, ciągle coś wymyślają.
Non-stop zatrzymują kolejkę. Dobra, teraz jedziemy do domu, nie gadajmy o tych babach.
Szybciej z tym B M W.
Jak widzicie, ja już wyruszyłem i jadę teraz na boisko, bo za niedługo mamy wyjazd. Widzowie, czy to przypadkiem nie jest tata? Co on tu robi? Tato, co ty tu robisz?
No Mikołaj, no chciałem ci zrobić niespodziankę, że będę na meczu, a tu dupa, bo mi się samochód zepsuł.
Dobra, tata, zadzwoń po lawetę i pojedziesz ze mną.
Już dzwoniłem, powiedzieli, że za chwilę będą.
Dobra widzowie, ogólnie to już zabrali samochód taty i już możemy jechać. O widzowie, chyba trochę się spóźniliśmy, bo już bus przyjechał. Musimy gdzieś zaparkować te auto. I nawet chyba zostawię je tutaj na parkingu świetlicy. Widzowie, my już powoli sobie jedziemy. Widzimy się, jak będziemy trochę bliżej. Jak widzicie, przesiedliśmy się w takiego ładnego sprintera i już prawie dojeżdżamy na boisko. Już je widać. Ja już jestem w przebieralni, za chwilę zaczyna się mecz.
Jazda z nimi, dacie radę.
Nie wygracie tego.
Chłopie, co ty gadasz?
Jasną prawdę?
Ej, zostaw go i idź do swojej ławki.
Powodzenia, słabiaki.
Widzowie, masakra, co tu się dzieje, wszyscy się kłócą, teraz kolejny z fotografem, Boże.
Oddawaj ten aparat.
Dobra, może się lepiej odsunę, bo trochę niefajnie. No to widzowie, mecz już powoli się rozpoczyna, za chwilę wejdziemy na boisko. I idziemy. Już jesteśmy na boisku, czekamy teraz za gwizdkiem i lecimy. Widzowie, ogólnie to jak nagrywałem, to filmik się bardzo lagował, więc oszczędziłem wam tego widoku. Wynik tego meczu to był remisowy jeden jeden.